W Japonii fajne jest to, że nawet bankomaty ci się kłaniają.
How much do we pay? One seventy-two.
Jestem teraz po tej dobrej stronie jetlaga, bo budzę się o piątej rano. Spoko. Brakowało mi strasznie takich odcinków vloga, w których nic się nie dzieje, siedzimy sobie na kanapie, pijemy kawkę, relaksujemy się z pierożkiem. Właśnie, gdzie jest pierożek? Myślę, że w ogóle spora część z was woli takie odcinki, gdzie nic się nie dzieje, jest tak wolno i spokojnie. To dobrze, bo one są dużo łatwiejsze do zrobienia niż te takie, gdzie jest nie wiadomo co. Rozwiązałem też już konkurs, wygrał M. Wygrał użytkownik Mariusz Gajda. Bardzo proszę, odpisałem ci na komentarz, ty mi też odpisz na komentarz i dostaniesz... E... Przeczytałem sobie z rana w ogóle taką książeczkę. E... Nie wiem, co o niej powiedzieć. pięć na dziesięć. Czas się wybrać na siłownię.
I see you, baby.
Rachunek zysków i strat jest taki. Przytyłem w Stanach Zjednoczonych cztery kilogramy. Znaczy nie tylko w Stanach, ale generalnie przez czerwiec nie ćwiczyłem praktycznie w ogóle i jadłem, no nie że bez ograniczeń, ale dużo. Trochę mi to pokrzyżowało plany fitnessowe, ale nie ma się czym martwić. Plan mam teraz, żeby teraz mocno pocisnąć przez te parę tygodni, odbudować i dojść jeszcze dalej niż byłem wcześniej. Moje wcześniejsze treningi nauczyły mnie, że jeśli chcesz być dobrze wytrenowany, jeśli chcesz być fit, to nie może być tak, że może mi się uda znaleźć czas na trening. Nie, to chodzi o to, że może mi się uda znaleźć czas na cokolwiek innego, bo wiem, że będę trenować. To jest odpowiedni mindset. W ogóle dostałem jakąś paczkę wielką. Mam taki w ogóle zamiar, żeby zrobić coś takiego jak Mail Time Casey Neistata i już chyba wiem, jak się za to zabrać. O, nie wiedziałem, że ta paczka to jest akurat to, ale dostałem zdjęcie tego na urodziny od Intela, prezent urodzinowy. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, panie Intelu. To jest w ogóle taki pro plecak do aparatów, w sensie tutaj wsadzasz te... Wreszcie jest czas pójść do biura, pierwszy raz od tak dawna. Cieszę się, cieszę się. Po drodze jeszcze zrobimy lunchik. Ach, to za piękny dzień. But uh, don't they finish at two?
Wydaje mi się, że przy tym ostatnim moim zrywie takim, żeby być zdrowym, zmieniłem swój styl życia na tyle, że teraz już to jest w miarę... W miarę będę do, do tego wracać. Mam odpowiednie nawyki i mam pamięć mięśniową, więc jak teraz poszedłem na siłownię dwa razy od powrotu, wszystko było ok. Czułem, że jestem słabszy niż byłem, ale nic strasznego. Wiem, jak to się robi. Mam suplementy, mam dietę, mam wszystko rozkminione już, tylko po prostu muszę do tego wrócić. Żarłem słodycze przez miesiąc, różne deserki, ciasteczka i wszystkie inne gówna, hamburgery. Ale jako że robiłem to poza domem i poza swoim takim normalnym otoczeniem, to wiedziałem, że nie, nie psuję swoich nawyków, które tworzyłem przez rok. O, mam nadzieję, że będzie otwarte. A i zamknięte. Nie wyszła nam jedna restauracja, więc pójdziemy na sushi. Oczywiście w tym wszystkim, co mówię o zdrowiu, jest jeszcze ten czynnik, że Japonia jest łatwym krajem do by- bycia zdrowym. Zielona herbatka, antyoksydanty, sushi, wszystko pyszne i wszystko zdrowe. Sushi co prawda węglowodany, ale ja mam powiedzenie, że jeśli kawałek surowej ryby na kawałku ryży, ryżu jest dla ciebie zbyt niezdrowy, to trochę przesadzasz ze zdrowym trybem życia. Powrót do Tofu Media. Łup, łup. O, tu jest, jeszcze jest mój diagram sprzed dwóch tygodni. O Jezu, jak tu jest gorąco. W Tokio się w ogóle zaczęła pora deszczowa, która jest bardzo taka parna.
How are we supposed to take care of it?
Jumanji rośnie coraz bardziej. Już rozpuszcza wici po mieszkaniu, po biurze. Hmm.
Co mamy z tym zrobić?
Komentujcie, co mamy z tym zrobić, bo my się nie znamy na ogrodnictwie.
Alright, let's sort this stuff.
<clears throat> Trochę mi się zaczyna nudzić nagrywanie wszystkiego jedną kamerą, więc tak chciałbym się tym Sony pobawić, ale on ma inny zestaw wyzwań, bo nie ma ekranika obracanego, więc cholera wie, co ja teraz kręcę w ogóle. Fajnie by było takie vlogi oglądać. Pełną klatką kręcone. Posiedziałem jakieś dwie godziny w banku muzyki, wybierając muzykę do różnych filmów. Tak się właśnie czuję, jak ten Joby. Jetlag.
I'm trying to think of ten things I hate about America.
<laughs> Nice. Zmontowałem jeden film. Jestem tak śnięty, że to jest aż zabawne. Czuję się, jakbym był na haju. W głowie mi się aż kręci.
Przy tym aparacie to, czym kręcę daily vlogi, wygląda jak zabawka. Ech, ale ciężko jest tego używać tak spontanicznie do vlogów.
You okay?
Nie.
Oh.
Jetlag jetlagiem. Wiecie, co mnie denerwuje? Że mam zakwasy na całym ciele. Człowiek chodzi na siłownię przez rok prawie, opuszcza parę tygodni treningu i nagle się czuje jak, jakby poszedł pierwszy raz. To już jest naprawdę nie fair. To jest naprawdę nie fair. Ciało. Więc jetlag to jest takie... Jak sakramencko chce ci się spać, tylko dziesięć razy bardziej. Tak chce ci się spać do tego poziomu, że nawet już nie chce ci się spać. Kasia poszła spać, ja jeszcze sobie zjem steka. Jeśli podobnie jak mnie nie przekonują was argumenty o tym, że jak masz mięśnie, wyglądasz super i... Że dla mnie ostatecznym argumentem że, za tym, że warto być zdrowym, to jest, że możesz mniej spać, możesz więcej, czujesz się lepiej, jesteś bardziej kreatywny, myśli ci się klarowniej. Myślę, że w jakiejkolwiek branży nie chcesz być dobry, bycie zdrowym pozwoli ci robić to lepiej. To jest niesamowite naprawdę, ale podoba mi się w tym miejscu, że jak masz beef mileage card, czyli kartę mil mięsa, to dają ci zawsze na paragonie napisane, ile już sumarycznie zjadłeś mięsa. Więc od momentu wyrobienia karty zjadłem już prawie cztery kilo mięsa. <clears throat> Naprawdę fajnie jest być z powrotem w Tokio. Brakowało mi tego bardzo uporządkowanego szaleństwa tego miasta. Tokio to jest w ogóle miasto ludzi takich jak ja. Normalnych, fajnych i trochę dziwnych między ludźmi. Jasna strona jetlaga to, że o czwartej rano byłem w stanie się łatwo obudzić, żeby oglądać. Ja generalnie nie lubię piłki nożnej, bo moi zawsze przegrywają. Jak Polacy odpadną, to... to moja wina.
O.